Jak i wy, Equestria Girls.
Siema wszystkim! Jestem mega szczęśliwa, bo dzisiaj jest ten dzień! Ten trik na desce po prostu zwali was z nóg! Za nami 4 tygodnie intensywnych treningów. Nic tylko grindy, rozciąganko, clip flipy i zdrowa dieta. Au. Ludzie mówili, nie dasz rady, ale zaraz im pokażę. Za chwilę zostaniecie świadkami pierwszego na świecie ollie w wykonaniu prawdziwego żółwia! Ach, pora wyjść z tej skorupy, tak? Róbmy to! Normalnie nie uwierzycie! Ekstra! Luz, położymy filtry, efekty i będzie super filmik.